They wanna know my secret, it's because I never slept. All my nightmares of me and 40, life's a wreck.
Siemanko, witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj mamy dla Was prezentację boksa od firmy geekvape, jakim jest Legend w wersji drugiej. Także tak się prezentuje pudełko. Z przodu bardzo fajna szata graficzna, delikatnie ten nadruk tutaj jest wypukły, jak możecie zauważyć, bardzo fajnie się to prezentuje. Bok pudełka w ten sposób, drugi bok logo producenta. Z tyłu natomiast wszystkie informacje oraz gadżety, które znajdziemy w pudełku. Także bez zbędnego gadania przejdźmy sobie może do otwarcia naszego pudła. Na pierwszym planie widnieje nasz box Legend w wersji drugiej. Tak się prezentuje. Odkładamy również na razie na bok. Znajdujemy jeszcze wszystkie papierki od firmy geekvape, karty gwarancyjne, instrukcje obsługi, parowniczek, jakim jest geekvape Z, czyli po prostu zwyczajny Zeusik. Przejdziemy do niego zaraz. Oraz magiczne pudełko standardowo, w którym to pudełku znajdziemy kabel do ładowania i do aktualizacji naszego urządzenia typu C, wymienne szkiełko typu Pyrex, zestaw uszczelek oraz kluczyk do wyjmowania naszej grzałki, jeżeli się zapiecze. Czy coś jeszcze? Oczywiście. Bardzo Was przepraszam, już jestem z powrotem, musiałem obsłużyć klienta, także w pudełeczku znajdziemy jeszcze zapasową grzałeczkę oraz w naszym magicznym pudełku gratisowo, jak do wszystkiego, cukieraski. Także przejdźmy sobie może do naszego boksika, podkręcimy do niego nasz atomizer, zobaczycie, jak to się razem prezentuje. Także ja przejdę do działania. Żeby Wam umilić czas, coś Wam bym zanucił, ale niestety nie umiem śpiewać ani nucić, także oszczędzę Wam tego dźwięku. Także tak prezentuje się nasz boksik. Kurczę, tak na pierwszy rzut oka wygląda identycznie jak Aegis Legend w wersji pierwszej. Prawie identycznie leży w dłoni, z tym, że jest na pewno bardziej obły, na pewno bardziej lżejszy. Ja już sobie wsadziłem tutaj dwa akumulatorki, zaraz do tego również przejdziemy. Także na pewno jest bardziej poręczniejszy. Więc tak, odkręćmy sobie może nasz parowniczek, żebyśmy nie spalili grzałeczki. Pokażę Wam obsługę tego sprzętu. Także standardowo pięcioklikiem sobie włączamy nasze urządzenie. No i co? Pojawia nam się tryb Power. W trybie Power możemy przejść do ustawień klikając 3 razy, czyli również standardowo klikamy w prawo, pojawia nam się kontrola temperatury dla niklu, dla stali nierdzewnej oraz dla tytanu.
Pojawiają nam się nasze TCR-y, czyli jeżeli ktoś by chciał swój drucik tutaj jakiś władować, również ma możliwość. Tryb VPC, czyli nasza krzywa mocy. Tryb bypass, który działa jak mod mechaniczny, teoretycznie plus zabezpieczenia. No i co dalej? Tryb power, czyli standardowo mamy tutaj wszystkie ustawienia, które były w każdym Legendzie, więc jak najbardziej spoko. Fire buttonem oraz plusem bądź minusem zwiększamy bądź zmniejszamy naszą jasność, czyli również standardowo. Innowacja, jaka jest w tym boksiku, to jest ten przesuwany guziczek tutaj. Taki slash, nie wiem jak to nazwać. No taki guziczek moim zdaniem. Jak sobie przesuniemy ten guziczek, to patrzcie, co się dzieje. Cyk. Blokada. Jak sobie odsuniemy do góry, odblokowane. Jeszcze raz blokujemy i odblokowujemy. Jak najbardziej spoko rozwiązanie. Czy to jest poręczne? Kurczę, nie wiem. Wydaje mi się, że kombinacja klawiszy bywała lepsza w tym przypadku. Gdzieś sobie to jak zablokujemy, także w kieszeni nam się na pewno podczas kombinacji guzików to nie przestawi. Tutaj możemy gdzieś delikatnie przesunąć i niestety nam się to wszystko odblokuje. Także tak ten boksik się prezentuje z bliska. Bardzo fajnie, fajna, błyszcząca faktura. Zapytacie, gdzie jest port ładowania. Już Wam pokazuję. Tym razem jest on na górze, jest to USB typu C. Tak jak wspominałem wcześniej, służy do ładowania również oraz do aktualizacji naszego oprogramowania. Spoko, że to umieścili teraz w tym miejscu, bo nie będzie problemu z niemieszczącym się kabelkiem, jak to bywało w pierwszej wersji Legenda, więc jak najbardziej spoko. Trochę może to przeszkadzać podczas ładowania i wapowania, ale myślę, że <clears throat> dużo wybaczy to miejsce i nie będzie problemu z tym kabelkiem. Z tyłu skórka bardzo fajnej jakości, obszycie, tutaj jakieś trzy dodatkowe nitki, również bardzo fajny detal. Góra z naszym gwintem, zaślepka na nasze akumulatory, bardzo fajna i prosta w obsłudze, także też nie powinno być większych kłopotów z jej obsługą. Bardzo fajnie się to zamyka. I co? Przejdźmy sobie może do parowniczka, chociaż parowniczek to jest zwyczajny Zeus, ale gdyby ktoś nie wiedział, także chętnie, chętnie o nim opowiem. Górny wlot powietrza, jak to w Zeusie bywa, dolewamy przez odkręcenie do połowy górnego kapa. Ogromne wloty na liquid, także jak najbardziej spoko. Wlot powietrza chodzi z delikatnym oporem, więc jak najbardziej spory plus. Na dolnym deku, jeżeli go sobie odkręcimy, piny do naszej grzałeczki oraz sama grzałka, która jest nie wkręcana, tylko na wcisk, standardowo. Tak się to prezentuje.
Kurczę, może takie wrażenie ogólne o tym boksie Wam teraz przedstawię. W moim odczuciu jest to Legend odchudzony, w sensie odchudzony na pewno wagowo, nie jakościowo i na pewno nie wyglądowo, bo prezentuje się jak najbardziej wyśmienicie. Co Wam jeszcze mogę dodać? No mogę Wam dodać to, że w moim odczuciu to wejście ładowania na pewno robi tutaj dużą robotę. Klapka jest poprawiona zdecydowanie, też jak najbardziej spory plus. Fakturka bardzo fajnie się świeci, jest to jakiś stop metalów zapewne, więc jak najbardziej spoko. Bardzo dużo wersji kolorystycznych, tak się to prezentuje w łapce. Wodoodporny, wstrząsoodporny, pyłoodporny, czyli standardowo, jak to bywało w każdym Legendzie, więc co tu dużo mówić, Legenda powróciła, Legenda jest wiecznie żywa, Legenda na zawsze w serduszku. Bardzo fajnie, że zaczęli kontynuować tą serię, także polecam serdecznie. Także jeżeli Wam się podobało, zostawiajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się nie podobało, również zostawcie łapkę w górę. Czerwony kolor, mimo że boksik jest czerwony, to jakoś go nie lubię pod filmikami. Dajcie znać w komentarzach, czy mieliście kiedykolwiek coś z firmy geekvape bądź jakiegoś Legenda. Chętnie poczytamy, jeżeli podzielicie się swoimi odczuciami z tą firmą bądź z tym produktem. Zapraszamy na nasze social media, jakim jest Instagram, Snapchat, Facebook. Każdy sklep posiada swojego prywatnego Facebooka, na którym właśnie możecie się dowiedzieć, jakie nowości na każdy sklep dojechały, w jakiej cenie, więc zapraszamy serdecznie. Także widzimy się w następny piątek. Miłego dzionka. Na razie.